Powiem wam, udało nachapać. Ale takie to, słuchajcie, branie to jest takie dla wariata. Trzeba to wszystko przetrzepać. Jackson, Michael Jackson, on tu jeszcze był opalony, nie, już nie, słuchajcie, bat. To fajny ten bat mi się podobał. Co my tu mamy? Bryan Adams, no słuchaj ta, proszę panie, panie, panie i panowie, ja chyba nie muszę nikomu przedstawiać Bryana, no słuchajcie, no to jest, no to już jest klasyk. No już ludziska dokumentujemy, zobaczcie, jakie tu się mi chyba skarbiska trafiły. Michael Jackson. Patrzcie, tu jest masa płyt i jeszcze jakieś gry są. Ja pierdzielę, ja tu się muszę dostać. Jaka jazda, słuchajcie, ale ja nie będę był w stanie tego... Nie pokażę wam tego, to trzeba szybko działać. Słuchajcie, żem nachapał, zobaczcie, jakieś płyty winylowe. Ludziska, będziemy obczajać. Parę wziąłem CD, nawet jakieś gry były. Zobaczcie, ile jeszcze CD zostanie, no nie wezmę wszystkiego. Nie dam rady. Ale tu w ogóle jakaś akcja. Słuchajcie, policyjna się kręci. Zobaczcie, jaki stolik, ale żem się zdyszał. Nie, to by trzeba było odnowić całkowicie. Poduchy są, słuchaj, ta nowe. Śmiało, jak ktoś potrzebuje, nie ma się co za długo zastanawiać. Matko, ale żem się, słuchajcie, zapocił. O kurde. Sprzęt jakiś stereo jest, zobaczcie. Głośniki, jakaś tutaj abażur, abażur z francuskiego, halo. Ludziska. Zobaczymy, może tu się coś jeszcze kryje, nie. W tej pieczarze nic nie ma, tam jakiś, nie wiem co to jest. Czajnik. Dobra, na razie trzeba się, słuchajcie, skamuflować trochę. Tu nic ciekawego, same puchy, słuchaj, tak. Zawijamy, zabijamy co nasze i lecimy dalej. No coś się tutaj, powiem wam, udało nachapać. Ale takie to, słuchajcie, branie to jest takie dla wariata. Trzeba to wszystko przetrzepać. O, patrzcie, tu jaka elegancka miejscóweczka, ja se wezmę. Nie wiem, ja przepraszam tą panią, jeżeli ona tu z walizką jest. Kochana, jakbyś mogła się usunąć. Ja, ulala, myślałem, że zobaczcie, że ja se tutaj dupsko posadzę, trochę odpocznę. A tu nie ma, słuchajcie, nie ma litości, kurczę, ale lipa. Trzeba będzie przejrzeć. Ja was bardzo przepraszam, że nie mogliście uczestniczyć tam w podejmowaniu, słuchajcie, tego towaru, ale no rozumiecie, jaki jest temat. Niekiedy tak jest, proszę państwa, że no trzeba działać szybko, zdecydowane ruchy robić, a nie takie, wiecie, lelum po lelum, bo zaraz ktoś przyjdzie, jakiś kierownik i powie, no elo, elo, słuchaj, ale wiesz, tu jest taki temat, że no nie za bardzo, niekoniecznie, a jeszcze powiem wam, no zdradzę wam w sekrecie, Normalnie smerfy się tam kręciły jakieś naprawdę. Ja staram się nie widzieć takich rzeczy, co się dzieje, słuchaj, ta po kątach. Ale widziałem, co my tu mamy. Bryan Adams, no słuchaj ta. Proszę panie, panie, panie i panowie, ja chyba nie muszę nikomu przedstawiać Bryana. No słuchajcie, no to jest, no to już jest klasyk. I nie uwierzycie, ta płyta jest w środku, no. Mówię wam, dobra, rozkładamy. A ja dzisiaj byłem, słuchajcie, na targu staroci, na tym karbucie angielskim i powiem wam, miałem kupić płyty. Patrzcie, dobrze, że ja nie kupiłem. Pomidor jakiś, słuchajcie, pomidor. Kurczę, one są troszeczkę, zobaczcie, jednak ciachnięte. Ja teraz to już naprawdę muszę sobie zakupić ten gramofon, wiecie, żeby to posprawdzać, no. Są ten, nie wiem, czy to będzie ścieżka przeskakiwać. No muszę się z nim, o nie, nie, żeby mi tu jakiegoś robactwa nie nalazło. Słuchajcie. No nie, o, ta jest akurat w ładnym stanie. Nie znam się, słuchajcie, nie znam się na wszystkich. No nie, nie wszystkie były z pudełkami, nie wiem dlaczego. No ale zawijam, słuchajcie, zawijam, bo tu może być jakiś jednak klasyk, nie? Czajcie, o co chodzi. Patrzcie, ile tego jest. Żem nabrał jak szalony. Fuh. Nie mam żadnej takiej ścierki na podorędziu i się boję. Dobra, zrobimy przekładkę teraz taką kartonową, żeby nie było. Co tu mamy? Nie wiem, nie znam się. Lady Nina jakaś? Lady Nina? Nie, to sobie, słuchajcie, to nie jest jakiś chyba muzyka wysokich lotów. Dobra, to możemy przełożyć i teraz weźmiemy tą Klein Legend. To jakieś takie, to mogą być, słuchajcie, kobity, jakieś romansidło takie, to może być, no. Nie jestem pewien, nie jestem pewien. Też nie bierzcie tego za pewnik, ale jest taka opcja. Tych to mogłem chyba nie brać, ale wiecie co, wywalić zawsze można do kontenera, nie? Trzeba obczaić. Możliwe, że to będzie coś ciekawego. Tu nawet są napisane, no ale mnie się teraz to absolutnie nie chce z tym zapoznawać. No, okej, oblecieliśmy wszystkie. Co my tu mamy następne? Metal Love, Mid Love, o. Słuchajcie, kiedyś słuchałem Mid Love jakieś kawałki, tak. Tylko nie pamiętam, jaki to był kawałek. To może być, powiem wam, dobra pozycja. Matko Boska, ja już nie mogę usiedzieć tak na jednej nodze. Jak coś poznajecie, to piszcie śmiało, bo ja no niekoniecznie tutaj w tych orientuję się w tych będach. Niektóre tam znam, ale nie wszystkie. No tutaj takie. To jest chyba z tych kolekcji właśnie bez pudełek, coś mi się wydaje. No ale na chałupie obczaimy.
Tu jest Chyba Def Leppard, słuchajcie, kiedyś była taka Def Leppard rockowo-metalowa chyba. To może być to, to może być to. Oj, o Jezu, Matko Boska, ja już jestem tak styrany życiem. Pozwólcie sobie, że jednak zasiądę. Mam nadzieję, że robactwo mnie tu nie oblezie. Lecimy dalej. Tu jakiś skyscraper, nie wiem, dla tych chyba. Dla tych, co się wspinają, dziwna, dziwna pozycja. O, tu już będzie David, nie wiem, jakiś David. David Lee Roth. No nie chcę się mądrzyć, słuchajcie, że ja wiem, jak to przeczytać. Na pewno David Lee, ale co dalej? Nie mam zielonego pojęcia. Tutaj to mi na fajną pozycję, słuchajcie, wygląda. Jakiś The Joshua, słuchajcie, Joshua. Ale nie ma tu jakichś fenomenalnych tych, no płyty są. Jest w środku. Całe szczęście, słuchajcie. Całe szczęście. O matko. CD było od groma, słuchajcie, od groma. O, patrzcie, Lego, ale to jest ten. Ale to jest na komputer chyba, no dosyć słabiutko. Ta, nie, DVD. To bajka, o ludzie. Najpierw się uporamy z tymi płytami. Nie wiem, takie nic mi nie mówią, słuchajcie, te tytuły. Naprawdę nic. Podejrzewam, że to mogą być totalne gnioty te bez pudełek. Tak mi się wydaje. Nie wiem, co myślicie. Poszłem na ilość chyba, a nie na jakość. WRC, no to tak jak prawie samochody, słuchajcie. O, tu coś może Classic Club. No tutaj już jest ładniejsza jednak czcionka, nie? Oho, woda się tu wdała. Nie fajnie, słuchajcie, nie fajnie. Kurczę, chyba zaraz sprawdzę, wiecie co, czy to w ogóle warto do chałupy targać, naprawdę, bo ja się nanoszę, natargam tego, a to się okaże, że to jakieś, no badziewie, badziewie cenne czy bezcenne BBC. BBC Records jakiś. Następny to są jakieś takie chyba składanki. Może słuchajcie, tak jak to kiedyś były takie gazety i do gazety rozdawali płyty gratis. To może być takie coś. Widzę, mi tu coś tak podjeżdża, chociaż cały czas mówię, że ja się na tym ludziska nie znam. Dopiero, o Jezu, ulala. Dopiero raczkuję w temacie. Lecimy. O, tu coś się może... Bon Jovi, no Bon Jovi, no to też nie muszę, słuchajcie, przedstawiać.
O, Less is Rock, o, fajne kawałki, słuchajcie. Kiedyś ja się wychowałem na Bon Jovi. Depeche Mode, o, słuchajcie, ja mam znajomego Depesza. On ma szaleństwo, słuchajcie, to on ma szaleństwo na Depeche Mode, zaraz mu wyślę to i pewnie będę musiał sprezentować. No takie życie, no takie życie, ale nic nie zapłaciłem, więc słuchajcie, mogę sprezentować. Michael Jackson, Michael Jackson, on tu jeszcze był opalony, nie, już nie, słuchajcie, Bat. To fajny ten bat mi się podobał. No dobra, lecimy z tego. Tutaj będzie chyba dużo do wywalenia, słuchajcie. To już odpad robi. Gears Party, no to też no, nie jest to jakaś fenomen, to odpada Disneya. Chyba że ktoś potrzebuje, słuchajcie, bajki zbiera. No to ewentualnie mam dla niego parę pozycji. Chyba nie, już myślałem. Słuchajcie, no tutaj coś widzicie, widzicie tytuł, ja wam nie będę mówił na głos, co tam się dzieje. O, na Xboxa, patrzcie, gierka nawet nam się trafiła. Myślałem właśnie, że będzie więcej gier, ale no nie było, no nie było, no co zrobię, słuchajcie, nie było. To na pewno weźmiemy, bo to zawsze ma jakąś, może nie szaleńczą cenę, ale ma. Tu mamy Kimi jakaś, no jest, słuchaj, to nie wiem, nie wiem, naprawdę, ja się niekiedy właduję w takie rzeczy, które są totalną popeliną, wydaje mnie się. To nawet chyba nowe jest, słuchajcie, to są chyba kasety, ja, niezła jazda. Zobaczymy, o, to może mieć, słuchajcie, to może mieć swoją cenę. Ktoś sobie kupił i nawet nie otworzył, nie, no dobra. Tutaj dajemy szansę. To jest lipa. Wożonko, słuchajcie, wożonko, może to jacyś rodacy tu wyrzucili. Słuchajcie, jakby ktoś oglądał z nich Backstreet Boys, no nie, no nie, słuchajcie. Żenada, że ja to odkładam. Słuchajcie, to jest żenada, nikt tego nie zauważył, całe szczęście. Co tu jeszcze mamy? Podwójne DVD jakieś, o Jezus Maria. No to już wiem, czy to śmierdzi, słuchajcie. Susan Boyle. Susan Boyle, czy to jest... Susan Boyle, to jest chyba ta, co wygrała ten. Wydaje mi się, że ona wygrała, słuchajcie, ten Got Talent angielski, ale czy amerykański. Nie jestem pewien, kochana, wygrywasz u mnie. Zawijam cię, mam CD, to sobie ją włączę. To nie wiem. Dobra, biorę, ludzie.
To też jakieś rapowe, no wezmę. Ale całe szczęście, że więcej nie wziąłem tego. No powiem wam, coś mi tu śmierdzi rodakami, zobaczcie. Mrówka, coś tu, już twórczość taka własnego nagrania po prostu się zakotwiczyła. Dobra, to wszystko leci. Słuchajcie, leci. Nie wiem jak z tą bajką. Dobra, ta bajka ma szansę. To też będzie lecieć śmietnik, to zostanie. To śmietnik. A to chyba zostawiam, słuchajcie, wszystko z płytami. Nie wiem, no na razie wezmę. No niestety natargam się tego trochę. Lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Zapinamy pasy, dziewczyny, rajstopy nie stygną, lecimy.
Siemaneczko, proszę Państwa, ruszamy, ja już w terenie. Ale zobaczcie, jakie tu świetne są te. Oczywiście DVD, no nie. Ludzie, patrzcie ile gier, znaczy nie gier, filmów DVD. Dlaczego to nie są gry, ja się pytam. Pewnie jakaś Pretty Woman i te inne jakieś ulala. No, tu mogą być niezłe pozycje, powiem wam. Patrzcie, to się... może jakieś piweczko? Nie, niestety nie dzisiaj, nie dzisiaj. Tu jakiś Edward, Beethoven. No jest dużo gier, jest, no znaczy nie gier właśnie, szkoda, że nie gier, tylko dużo bajek. Ale ja nie reflektuję. Ale kurde, patrzcie, jest ta fajna ta. Paw Patrol, to jest ten psi patrol. To są chyba zjazdy jakieś na te resoraki. To może być niezły pieniądz, tylko powiem wam, wiecie co? Ja tego nie biorę, bo nie wiem, czy to jest kompletne. I znowu, żebym się władował w jakieś badziestwo i bym był zawalony w chacie. To doszło dzisiaj, ale strasznie tu jest dużo zabawy. To chyba do papieru, do kibla jest, słuchajcie. Kurde, ja mam, ale moje jest takie badziewne, no to też nie jest jakieś wybitne. Jeszcze się rozejrzę. Tu jakieś szmaty, słuchajcie, są, patrzcie, ciuchy. Może coś mi się trafi. Nie, damskie, słuchaj, ta damskie są. Damskie i to widać taki styl. O, ale ta to niezła, słuchajcie, to już nawet przez rękawiczkę czuć, że to taka jedwab, jakaś taka dzianinka. Mark and Spencer. To nie jest tania pozycja, powiem wam, patrzcie dziewczyny, są fajne, fajne szmaty oversize'owe. To nie wiem, 20. W męskich to jeszcze się orientuję, ale w damskich absolutnie. Uhuhuhu. Ziutek, a ty co ty tu robisz? Słuchajcie, Ziuciu, no biedny jesteś, patrzcie, jeszcze kanapeczkę bym mu dał. <laughs> Nie wiem, skąd on się tutaj urwał. O, słuchajcie, on może być nawet z Monsterów. Zobaczymy go. Ziutek, ty tu czekaj, może pan po ciebie wróci. Nie wiem, nie jestem pewien. Słuchajcie, następne zabawki. Matko jedyna.
Ale to mogą być edukacyjne takie. O, świnia Pepe. Słuchajcie, Pepe może wezmę. Może jeszcze zagada. Nie. Gada, słuchajcie, gada. Dobra, kochana, jesteś uratowana. To też ze świni Pepy. A co tam za pasztet? To chyba z tej kanapki, słuchajcie. Słuchaj, to ta kanapka. Dobra, to te zabawki chyba wezmę, bo one jakby rokują. To nie wiem, co to jest. A, to jest... To się, słuchajcie, chyba tłucze. To jest ten taki jednoręki, jak to się nazywa? Tak mi się wydaje. Nie wiem, słuchajcie, nie wiem, no Jezus Maria. Tamten pasztet tak leci, leży niespecjalnie. Jezu, ile tych zabawek jest. Tu nic nie trafimy, same śmieci. Same śmieci. A tu chyba jakiś domek Barbie, zobaczcie, potężny. Misiu, a ty jesteś markowy, pokaż. Uch. Huk, słuchajcie, to jest, może być dobra marka. Osy się zleciały do tego żarcia, ludzie. Tu jest jakiś świni Pepe plac zabaw. Ale powiem wam, no nie, no świnia Pepe to może być płatna pozycja. Tam ktoś już coś tu, kurde, było, widzicie, grzebane. Nie jesteśmy tu pierwsi. Następny misiek. Ale ten jakiś taki, no nie wiem, biedny, fajną ma czapkę, ale jest przez życie już widać troszeczkę, kochana, a ty co się z tobą podziało? Jezu, zobaczcie na tą lalkę. Matko Boska. Powykręcana na wszystkie strony. Ludzie, co się tu dzieje? A tam chyba Barbie jakiś. Czajcie, cały ten jest, jakaś torebka, jest dziewczyny. Szykujcie się, może tu być coś, kurczę. W środku spokojnie, new look, new look. Ludziska się zaczęły jakieś kręcić, słuchajcie, wyczuli dobry towar. Tam są jakieś klocki. To wszystko są zabawki, zobaczcie, ale te to mogły być fajne, bo edukacyjne, ale ja wezmę, rozsypnę pewnie tą świnię Pepe zapomnę, a to chyba jest dla Barbie. Ludzie, leci wszystko, leci. Jakieś badziewie samochodziki, ale ja szukam, bo w tych gratach, o, psi patrol jest, w tych gratach niekiedy, słuchajcie, są pierścienie. No, może się śmiejecie, ale taka jest, słuchajcie, prawda. Jakieś Lamborghini.
Nic już tam chyba nie trafimy złotego pierścienia, niestety. Nie tym razem. Tak, to też trochę pusto. Słuchaj, ta tam pusto. Też. Bardzo ten domek. Ciekawe, przecież ja nie będę tego brał. Słuchajcie, przecież to... Kto wie, czy to kompletne. A to są dwa te domki. Zobaczcie, co się dzieje. Ludziska. Czekajcie, tylko boska żeby tu nie narobić żadnej popeliny. Ale ta torba mnie interesuje, co to jest. Samochód Barbie chyba to jest, słuchajcie. To jest chyba samochód Barbie, coś mi się wydaje. Jeszcze trochę ja po tych zabawkach będę latał, słuchajcie, to ja się będę tu znał na tych badziewiach. To niezła akcja, nie wiem co to, ale dziecko chyba farby dostało. Nie wiem, co to jest, słuchajcie. Jakiś może to się da domyć, bo nie wygląda, to może być dobra pozycja, a tu się chyba coś po prostu wylało, powiem wam. Ma jakiś samochodzik. Psi Patrol, to też badziewie. Dobra, jeszcze później to chyba przejrzę. Ale to mi się wydaje, że to może być, wiecie co, dobra propozycja. Ja się chyba też zacznę pomału pakować, bo mam jakieś przyczacie. O, jakaś zabaweczka, że mam przeczucie, słuchajcie, że ktoś mnie tu najdzie zaraz. W tym moim dobrobycie. Co tutaj mamy? Nie, no niespecjalnie. To są same zabawki. Jeżeli ktoś by był zabawkami zainteresowany. O lala, rozsypało się. O, tu jaki, zobaczcie, co to jest. To jest jakaś brama taka. Ludzie, to wszystko jest chyba na te samochodziki takie wielkie, coś mi się wydaje. Tak. Robili czyszczenie magazynu. Tam jakiś dla jakiejś księżniczki pięknej. Proszę ja was. Już chyba nic nie trafimy. Chyba że ktoś se odłożył coś. Szmaty są jakieś. Słuchaj, ta torba, szmaty i nic poza tym. Niespecjalnie. Ja wam powiem, chyba już jestem zdecydowany i będę się zawijał. Bo tu się nic więcej nie urodzi.
Plastikowe. Przełożymy, zobaczymy, może coś z tych ciuchów jeszcze się, słuchajcie, wybierze. Co my tu mamy? Jakiś fashion jeans. Ale ciuchy są w dobrym stanie, słuchaj, ta patrzcie, jakie jeansy. A ciuchów jest pełno. Tam są jakieś jeszcze badziewia, piwko, ale niepełne niestety. Tam, słuchajcie, jakieś szmaty, nie wiem, a dziecięce, słuchajcie, dziecięce są. Tam. Ale nie, może jakaś baba, słuchaj, ta przyjdzie sobie tutaj i coś trochę zamiesza, słuchajcie, łapskiem i se fajne szmaty wybierze. O, na przykład te spodnie, no nie są złe. Słuchajcie, Urban Spirit jakiś, nie wiem, czy ten Urban to jest cenowo wysoko. O, zobaczcie, jaki ja se cylindero znalazłem, słuchaj, to zawijam, no nie czaję się nawet. Dywidend jakiś z H&M-a. Powiem wam, biorę, będę miał taki, kurde, elegancja, elegancja, nie ma co, upiorę se. Słuchaj, ta zrobimy na chałupie prezentacją, nie? Czajcie, o co chodzi. Nie, tych filmów naprawdę nie ma co brać. Zobaczymy, czy... No i są, patrzcie, wszystko w środku. Smerfy. Nie, no to jest, kurczę, dramat. Ale to nie schodzi, słuchajcie. W ogóle nie schodzi. Nie ma sensu tego do chałupy targać. Jeszcze Blu-ray'dy to jeszcze, czy jakieś nawet stare gry. Ale DVD to już, proszę Państwa, to już jest. To nie te czasy, nie te czasy. Dobra. Bajerka bajerką, ale ja muszę swoją torbę zawijać. Słuchajcie, i się pakuję. Nie wiem, czy to brać. Wygląda to dobrze. I tak raczej bardziej luksusowo. To jest chyba taka pozytywka. Powiem wam, wezmę, może to zejdzie. To się przyda. Dobra, widzimy się później.